Boy, boy, you know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song.
Cześć i witam was. Dawno już nie było kontynuacji tej serii, bo zapomniałem, no. Ostatnio mnie jeden z was, jeden z was? Tak, jeden z was mi przypomniał, gdzie jest kariera. Bo ja ją dokończyłem, nagrałem wszystko, ale widocznie jakoś później zapomniałem, no, zedytować to wszystko i no, online dać, i dlatego nie wiem, ja skoncentrowałem się na tym nowym i na pewno już widzieliście, że za-, zacząłem tą serię Kubica wrócił do formuły, no i tu teraz walczymy z Bottasem, nie, z Massą, z dwoma Williamsami. No i jeden Williams drugiego ścisnął, także tego wyprzedziliśmy. No i teraz jest... A nie, to się w drugim odcinku mogę też zapytać. No i tu bez problemu, siódma pozycja. To jest jedna z moich ulubionych tras. Nawet jak na nie, nawet, że ja nie jestem na niej najlepszy. No, no i... Także, no. Także no.
The gap to the car in front is less than a second. Let's try and get past them in D R S there.
Ej, tu Hülkenberga bez problemu cyknęliśmy. Nawet, nawet, że on ma ten, tylko tu hamowanie spieprzyłem. Nawet, że on ma mercedowy, mercedesowy silnik, ja cię pieprzę. No ale teraz znowu będzie atakował. Stajemy fair. Zostawiamy mu miejsce, ale się nie zdecydował. No i później okrążenie piąte już, Raikkonen przed nami. No i bez problemu go dojeżdżamy, jaki top speed mamy na hamowaniu. Ja często wyprzedzam na hamowaniu, jakoś mi teraz podpadło. No i teraz, gdzie jesteśmy? Okrą-, dalej okrążenie piąte. Tylko nie wiem, co tu ma być takie fascynujące. No widzicie, tak się niekiedy faile zdarzają. <laughs> Mi przy cięciu, no ale... No i okrążenie jedenaste i widzicie, że dalej na twardej mieszance jadę. Bo myślałem, że jak zacznie padać, to nie muszę użyć obydwie opony.
Intermediate tyres confirmed.
No ale się źle przekonałem, bo nie wystarczało za mocno i widzicie, wyskoczył znaczek rules remaining, must use option tires. No muszę wykorzystać tamte koła, ale zrobiłem tak, że se wziąłem intermediate i wtedy jak weźmiesz intermediate, yy, to wtedy nie musisz już tamtej opony używać. No i teraz wjechałem do boksu, byłem na pierwszej pozycji, na pierwszej pozycji, myślałem, że jakby dojechałem tak, to by wtedy by więcej punktów nad Hamiltonem zebrałem.
Intermediate tyres for next box. Intermediate tyres.
No i widzicie, już kropić zaczęło, może, no jakby dwa okrążenia wcześniej zaczęło lać, no ale widzicie, pierwsze okrążenie było ciężkie, ale później tak za, no, zaczęło rosić, no i widzicie, że Hülkenberg już nie jest za mną, a wyjechałem przed nim. No i która pozycja? Piąta? Szósta? Szósta, no szósta pozycja. Lewis Hamilton pierwszy, Button ósmy. No i e, jutro, albo pojutrze, nie wiem kiedy to, e, no online dam, to będzie ostatni odcinek.
Sixth position. Nice drive. Really well done.
I później w ostatnim odcinku musicie napisać, e, jakim autem mamy jechać e, w drugim sezonie. Dlatego zostawcie kciuka w górę i widzimy się w ostatnim odcinku. Do widzenia.